Nowa pracownia na oddziale laryngologicznym w Sanoku. Dzięki nowoczesnemu sprzętowi lekarze będą mogli teraz diagnozować zawroty głowy i zaburzenia równowagi. Wszystko dzięki temu małemu aparatowi.
Urządzenie bardzo nowoczesne, służące do oceny oczopląsu. Oczopląs jest takim zjawiskiem, który może być wywołany przez chorobę. Możemy też w pewnym sensie go indukować za pomocą tak zwanych prób kalorycznych. Wówczas jest zjawiskiem fizjologicznym, ale najistotniejsze jest to, że całe to urządzenie bardzo dokładnie bada, analizuje ten oczopląs i wylicza nam niezbędne parametry, które nam pozwalają w ocenie diagnostycznej, co jest przyczyną, w tym przypadku choroby błędnika, czy mówiąc szerzej, co jest przyczyną zawrotów głowy.
Starzeje nam się społeczeństwo, wiele osób starszych odczuwa zawroty głowy, wiele osób starszych ma rzeczywiście zaburzenia równowagi, trudności w chodzeniu i ta pracownia, to urządzenie, które dzisiaj uruchamiamy w szpitalu, bardzo pomoże w diagnostyce właśnie tych problemów zdrowotnych naszych mieszkańców.
Badanie nowym aparatem jest krótkie i bezbolesne.
Podaje się osobie do ucha przez przewód słuchowy zewnętrzny chłodne lub ciepłe powietrze. Zakłada się specjalny rodzaj takiego okularu, właśnie tak jak się okulary zakłada. I właściwie wszystko już komputer sobie rejestruje, zapisuje bez jakiejś ingerencji czy powiedzmy jakiegoś działania inwazyjnego.
To medyczne cacko kosztowało 51 tysięcy złotych. Sprzęt udało się kupić za pieniądze z kasy powiatu. Choć sanocka laryngologia jest coraz lepiej wyposażona i ciągle się rozwija, to budynek, w jakim się znajduje, jest w opłakanym stanie. Narzekają pacjenci, ich rodziny i lekarze.
Szok tragiczny po prostu, wręcz takie jeszcze PRL-owskie. Co mogę powiedzieć? Dużo łóżek, jak pani zauważyła, na korytarzu. Pacjenci leżą sobie na korytarzu dzień i noc. Mnóstwo ludzi przechodzi koło nich i po prostu nie mają takich intymnych swoich warunków, ani przespać się, jak się komuś chce spać, czy coś, nie? Czy odpocząć spokojnie.
Bolączką jest to, że budynek ma już dokładnie 132 lata, a więc można powiedzieć, że on już dożywa w sensie technicznym swoich dni. No i pora najwyższa, aby te oddziały dwa, które jeszcze funkcjonują w starym szpitalu, czyli oddział neurologii, oddział laryngologii, aby przeniosły się do nowych siedzib, takich, które umożliwią godne, skuteczne leczenie pacjentów.
Starosta sanocki zapewnia, że przeniesienie oddziałów ze starego szpitala do budynków na 800-lecia to priorytet na najbliższe lata.
Złożyliśmy wniosek do rezerwy ogólnej ministra finansów. Jest on wsparty przez panią wojewodę oraz marszałków województwa podkarpackiego. Jest już po ocenie formalnej. Uzupełnialiśmy na bieżąco potrzebną dokumentację. I z informacji, które wczoraj uzyskałem od pani wojewody, jest on w trakcie oceny pod względem finansowym w Ministerstwie Finansów. Jest to przedostatni etap, później taki wniosek trafia na Radę Ministrów i jest podejmowana decyzja, czy te pieniądze trafią do Sanoka, czy nie.
Powiat stara się o 4 miliony złotych na przenosiny neurologii. Szpital do całej inwestycji będzie musiał dołożyć milion. Jako pierwsze przeniosą się neurologia i administracja. Laryngologia będzie musiała jeszcze poczekać.